Wnuku, dzisiaj się nauczymy prawdziwy sposób władców miecza.
Okej.
Zanim zaczniemy, jakieś pytania?
To gej.
A.
To jest gej, staruchu.
Co? Czemu zapytałeś się mnie o to?
Odpowiedz, staruszku.
Yo, co do kur... Dobra.
To mężczyzna, który kocha innego mężczyznę. Czy to odpowiada na twoje pytanie?
Czy jestem gejem?
Co? Nie.
Ale ja lubię innych gości.
Stary, co? Kto to taki?
Filar kamienia.
Yo, co ty kurwa mówisz? Lubisz tamtego silnego, z wielką dupą gościa?
Tak, który mi pomaga.
Czekaj, lubisz go jako przyjaciela, prawda?
Tak, i to oznacza, że jestem gejem.
Nie, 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 mój dzieciaku. Gej oznacza coś innego.
Co?
No wiesz, miłość.
Kocham innych filarów.
Nie, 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 nie. Nie o to chodzi. To skomplikowane.
Tłumacz.
Seks, okej? Jesteś gejem, kiedy chcesz sypiać z mężczyzną.
O, więc jesteś gejem.
Co? Co ty w ogóle mówisz?
Kochasz Masana.
Chłopce, co do kurwy?